Przemoczone myśli, przeplatane nicią zieleni i nieba. Ażurowe cienie nakrapiane blaskiem, gdy silna ulewa śpiewa. Ta wytrwałość ramion broni mnie przed światem najsilniejszym w burzy. Gdy nagle upadam, a skała jest twarda, a mój krok za duży, tchórzy. Nie krzycz łzo tak głośno, pomoc mieszka w ciszy. Weź ciężar na barki, pomoc już mnie słyszy, słyszy. Ta zieleń i niebo, gdy wstanę z upadku, dotrzyma mi kroku. Rozejrzę się wkoło, bo podniosę głowę, nie leżę na boku w mroku. Oczyszczenie strachu dłoń silną wyciąga, z natarciem wyrusza. Deszcze najsmutniejsze zagasi pod niebem, mą panikę skrusza, susza. Nie krzycz łzo tak głośno, pomoc mieszka w ciszy. Weź ciężar na barki, pomoc już mnie słyszy, słyszy. Nie łzo tak głośno, pomoc mieszka w ciszy. Weź ciężar na barki, pomoc już mnie słyszy, słyszy.